1300 km, 15 godzin jazdy, aby dotrzeć do Bergamo. Jesteśmy w okolicach Bergamo. Dlaczego? Ponieważ w tym materiale opowiem Wam o historii Airoha. Kto za tymi kaskami stoi, jak są produkowane, w jaki sposób się je projektuje. Zaczynamy. Każda fajna historia zaczyna się od ludzi i wtedy to łatwo budować. I tutaj zaczęło się tak naprawdę od Antonio. Mamy obok siebie córkę Martynę. I od czego powinienem w ogóle zacząć, to dzisiejsza jazda motocyklami, kiedy szef danej firmy zabiera Cię na przejażdżkę motocyklami, gdzie my jadąc KTM-em, on jadąc Goldwingiem, a jego córka jadąc skuterem Hondy 300, to naprawdę mieliśmy co robić, żeby za nimi nadążyć na ciasnych włoskich uliczkach. I kiedy to widzisz, kiedy tego doświadczasz, to wiesz, że jesteś w dobrym miejscu, że to jest właśnie prawdziwa firma motocyklowa, która żyje tymi motocyklami. Właściciel tej firmy, Antonio, jest zapalonym motocyklistą, przyjaźni się z wieloma zawodnikami i tak naprawdę marka Airoh zaczęła się od offroadu, od kilku lat rozwija się na szosie, a w tym materiale pokażę Wam na tyle, ile mogliśmy pokazać, jak takie kaski się projektuje, jakiej technologii używają, jak to wszystko wygląda i jaki mają także proces składania kasków ręcznie. Wszystko dzieje się tutaj, w firmie we Włoszech. Jak wygląda powstawanie kasku? Zaczynamy od projektanta. Poznaliśmy projektanta, który jest mega fajną osobą. Wszystko próbował nam wytłumaczyć, tak żebyśmy zrozumieli od zewnątrz tak naprawdę, jak to wygląda.
Jak możecie tutaj zobaczyć, tu się tworzą próbki tak naprawdę. Zanim kask stanie się wersją cyfrową, najpierw trzeba go wyrzeźbić. Dlatego biorą skorupę, którą już posiadają, nakładają płynną masę, dzięki której mogą rzeźbić. Czy to dłutkiem, czy elektronicznymi zabawkami. Generalnie tworzą nową formę kasku. Wszystko tutaj się właśnie zaczyna. Tutaj wszystkie te pomysły się zaczynają, zaczyna się rzeźbienie, zaczyna się tworzenie nowego kształtu. I kiedy projektant już jakby ukształtuje to, co miał w głowie, wymyśli zupełnie nowy kształt skorupy, dopracuje go, przenosimy się do Dark Roomu. Genialna nazwa. Normalnie tutaj jest bardzo ciemno, ale że GoPro nie wszystko chwyci, to zrobimy sobie trochę jaśniej. To, co tutaj hałasuje, to jest drukarka 3D, która w tej chwili drukuje elementy wentylacji nowego kasku. Nie wiem jeszcze jakiego, natomiast widzicie, tutaj cały czas coś się dzieje. Ten pokój służy przede wszystkim przenoszeniu skorup, które zostały stworzone, na komputer i dzięki temu już można pracować na wersji cyfrowej. Później opracowany taki kask można drukować za pomocą tej drukarki, wszystkie elementy tego kasku tak naprawdę, więc oni nie tracą czasu. Od razu można wszystko sobie wydrukować, na niej pracować, sprawdzać wszystkie mechanizmy, czy działają, czyli jeszcze przed samym uruchomieniem procesu produkcji, który jest drogi, wszystko można sobie wydrukować, używać modeli. Kiedy mają już ukończoną skorupę w wersji cyfrowej, wydrukowaną, to później oczywiście musimy uzupełnić środek, czyli EPS. EPS styropian, który odpowiada za amortyzację podczas uderzenia. Mają tutaj specjalnego robota, który pracuje właśnie nad takimi prototypowymi EPS-ami do środka. Widzieliśmy, jak to działa i kiedy wszystko to złożymy do kupy, to mamy taki prototypowy kask, który tutaj jest właśnie przymierzany, sprawdzany, drukowany ile razy trzeba. Wszystkie elementy muszą się zgadzać.
More, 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 more.
Just only 50 more. Are you sure?
Yes, this is my boss. <laughs>
Kiedy przejdziemy z fazy projektowania na fazę testów, odwiedzamy tunel aerodynamiczny. Myślę, że tam bardzo dużą ilość czasu się poświęca i co jest ważne, taki tunel aerodynamiczny dedykowany typowo do kasków w Europie posiada tylko Airoh. Jak widzicie, pomieszczenie jest szare i to jest gąbka w ogóle, czy lub inna rzecz, żeby wyciszało, bo hałas jest tutaj potężny. My już dzisiaj tutaj byliśmy i rozpędzili wiatr w środku do około 130-140, przez chwilę 140. Ciężko było się utrzymać właśnie.
50, ok. Panowie mówią, że teraz jest pęd powietrza, jaki mamy przy prędkości 50 na godzinę. More, more.
200, 200. 200.
<laughs>
Wiatr w środku jest w stanie rozpędzić się do 200 km na godzinę. Możecie zobaczyć ujęcia, jak było w środku przy 120-140 km na godzinę. Już naprawdę było co robić, a to jest powiedzmy prędkość normalna dla każdego nakeda. My wprawdzie nie widzieliśmy, jak jest puszczany dym, bo do tego musi być to urządzenie dłużej przygotowywane, Natomiast można sprawdzić trzy elementy. Aerodynamikę kasku pod różnym ułożeniem, kątem tego kasku. Faktycznie ta maszyna przesuwa ten kask tak, jak projektanci tego chcą, potrzebują. Później sprawdzamy głośność tego kasku, szumy, jakie obiegają wokół niego oraz trzeci element to jest temperatura, czyli tak naprawdę wydajność oraz sposób działania wentylacji w kasku. To są elementy, które są mega istotne dla każdego z nas, dla każdego motocyklisty i właśnie w takim tunelu aerodynamicznym nad tym się pracuje.
Jak w każdej porządnej firmie związanej z motocyklami musi też być porządny motocykl.
Jest tutaj.
<laughs> No jest tutaj Piaggio, nie? Żeby nie było włoski. Ale nie, KTM-ik dakarowy. Idę, idę, idę. Fajna sprawa. Kiedyś sobie takiego kupię.
Kiedy prace nad skorupą zostaną zakończone, przechodzimy do pokoju R&D, dla mnie trochę takiego księgowego. Jedno z najnudniejszych biur, teoretycznie, dla nas jest tutaj. Jest to również dział R&D, czyli wymyślania i tak dalej. Natomiast kiedy kask już jest gotowy, w sensie skorupa już jest, kształt i tak dalej, jest to już cyfrowe, jest to super, to dalsza część dzieje się tutaj, czyli dopasowanie elementów, wyściółka, wycena i tworzenie procesu produkcji. To następuje właśnie w tym miejscu. Bo trzeba Wam wiedzieć, że żeby złożyć taki kask, to w niektórych przypadkach jest potrzebne aż 150 różnych elementów. I później, jak zobaczycie na linii montażowej, tych elementów jest naprawdę trylion, żeby wszystko to złożyć do kupy. Im bardziej zaawansowany kask, im lepszy kask, tym więcej tych elementów musi ze sobą współgrać, pasować i musi to być naprawdę zrobione perfekcyjnie. Najważniejszym pokojem jest pokój ostatni, czyli tak naprawdę pokój testowy, pomieszczenie testowe. Tam stały dwie maszyny, które sprawdzają wytrzymałość kasków, czyli zanim kaski trafią do oficjalnej certyfikacji, muszą mieć taką certyfikację, żeby były sprzedawane chociażby w Europie, to sam Airoh sprawdza wytrzymałość swoich skorup. Wie, w których miejscach trzeba to ewentualnie poprawić, jak rozwinąć taką skorupę, czy to, co sobie wymyślili, jest na pewno bezpieczne. I tam mogą to mierzyć, sprawdzać. Dla nas wpuszczali chociażby Sparka. Tutaj widzimy Sparka już po dwóch uderzeniach. To jest bardzo ciężka głowa, niby... O, tutaj jest jedno uderzenie, to jest drugie uderzenie i jak widzicie, głowa w środku przeżyła. Co ważne, wyeliminowali tutaj, tu jest sama lina, kiedyś tutaj jeszcze były przewody, było to razem połączone, w tej chwili jest to już bez przewodów, ponieważ ta linka, która tutaj była z elektroniką, mogła zaburzać delikatnie nawet wyniki. Chcieli to udoskonalić i tak naprawdę wszystkie wyniki teraz są pobierane bezprzewodowo, więc tutaj nic nie zaburza. Bardzo, bardzo dobra rzecz, jakby Airoh bada te kaski pod każdym względem, zanim trafią na rynek. Co ważne, wszystkie nowe kaski są przygotowywane pod nowszą normę ECE, która jest Bardziej rygorystyczne. Przede wszystkim 1,5 metra na sekundę szybciej kask uderza o przeszkodę. Po drugie, mamy więcej badanych punktów uderzeniowych. Po trzecie, mamy badania na przykład uderzenia rotacyjnego, czego do tej pory w ogóle nie było, albo jeżeli kask ma dedykowany interkom, jest dedykowany pod jakiś interkom, to takie testy musi przejść również z interkomem. Więc no jest sporo tutaj do sprawdzenia, zanim ten kask wyjdzie na świat.
Jestem ciekawy innych rzeczy. Czy te wszystkie kaski, które tutaj są, są do testów? Test?
These helmets are for the qualification after the approval.
Im więcej skorup ma dany kask, tym więcej testów przeprowadzają. Każda skorupa musi być przetestowana. Tutaj mamy akurat awiatora karbonowego, który również jest w taki sposób testowany. Szkoda karbonu, ale tak trzeba. Wiemy już, jak wygląda proces projektowania, testowania kasków. Teraz jak wygląda proces produkcji i składania. Cały proces składania kasku dzieje się ręcznie we Włoszech. To ile godzin jest poświęcanych na taki kask, jest niesamowite. Jakby w ogóle nie braliśmy tego pod uwagę. Tutaj na linii montażowej codziennie pracuje kilkadziesiąt osób. Każdy dział ma inne zadanie. Widzieliśmy panią, która na przykład tylko i wyłącznie składa dodatkowe elementy do Airoha Aviatora 3. Mamy tam kilka, na przykład dodatkowe śrubki, dodatkowe elementy daszku, wentylacji. Wszystko to dostajemy w opakowaniu z kaskiem i jej zadaniem jest tylko to, żeby to ładnie poukładać. I to nie jest łatwe, bo każda śrubka ma swój, to nie jest wszystko włożone w jedno, tylko dostajemy ładne opakowanie i tam każdy jeden element ma swoje miejsce. I ona składa tylko to, musi złożyć 20 takich opakowań na godzinę, nie? Także ma generalnie dziewczyna co robić. Wielka czarna skrzynia, która jest zamknięta. Tutaj dzieje się cała magia związana ze skorupami z włókna szklanego. I dlaczego jest zamknięta? Dlaczego zamykają tutaj tą część? Ponieważ podczas procesu obrabiania skorupy z włókna szklanego powstaje dużo różnych małych elementów, odprysków, części skorup, które muszą zostać spiłowane i jakby są odpady, więc żeby nie latało po to z całej hali, to jest to zamknięte w tym jednym pomieszczeniu. Na mnie osobiście największe wrażenie zrobił Aviator 3. Jakby znam ten kask, nie jestem offroadowcem, to jest ważna rzecz, nie? Znam trochę ten kask, ale kiedy widziałem, ile on ma elementów, na przykład cały EPS, ten AMS 2+, składających się z kilku części, które muszą ze sobą pasować, w jaki sposób one pracują, w jaki sposób są wkładane do kasku, do tego wyściółka, która jest przyczepiana na magnesy, panie, które odpowiadają za wkładanie tych magnesów do środka, przyklejanie tego, że to wszystko ze sobą pasuje. Ilość, mnogość rzeczy w tym kasku na mnie zrobiła piorunujące wrażenie. Naprawdę to jest, ja się nie dziwię, że Aviator 3 to jest jeden z najlepszych kasków na rynku, a z tego, co się dowiedzieliśmy, to na przykład we Włoszech czy Hiszpanii i Francji to jest numer 1, jeżeli chodzi o kaski offroadowe. Dobra. To jest laser. Tak po prostu laser i dzięki niemu można Wypalać różne fajne rzeczy, tak jak tutaj widzicie ten napis na przykład. Jest wypalany przez laser. I to jest fajny sposób na kustomizację, ponieważ w wielu miejscach kasku można wypalić czy logotypy, czy na przykład numery startowe i tak dalej, więc Airoh coraz bardziej bawi się w kustomizację swoich kasków. Fajna rzecz. Z ciekawostek, linia produkcyjna jest przestawiana co tydzień i z góry trzeba opracować bardzo dokładnie cały tydzień pracy, jaki kask będzie składany, ponieważ te kaski, które tu widzieliśmy, są składane ręcznie. Dzisiaj widzieliśmy trzy kaski, które są składane, czyli Commandera, Aviatora oraz Valora. Co tydzień muszą to zmieniać. Przepustowość dzienna to jest około 180 kasków gotowych już do wysyłki do klientów, do sklepów. Oczywiście w zależności od skomplikowania kasków, no bo Aviator na przykład będzie dużo bardziej skomplikowany niż Valor. Za mną jest coś, o czym miałem nie mówić i nie nagrywać, więc tylko taki krótki urywek. Dział reklamacji. To jest w ogóle dobra rzecz. Tam jest pani, która zna doskonale te kaski, wie, jak są zbudowane. Jeżeli jakiś kask przychodzi z uszkodzeniami, z jakimiś problemami, to po prostu go rozbiera, sprawdza, naprawia, ale też przekazuje, co ewentualnie może być nie tak. I to, dla mnie osobiście to jest mega dobra rzecz, ponieważ trzeba rozwijać produkty, nawet jak coś nie wyjdzie, albo jeżeli zużywa się po 20, 30, 40 tysiącach kilometrach, no to musimy o tym wiedzieć, więc tutaj właśnie na dziale reklamacji te kaski tak naprawdę nadal są rozwijane. A z tego, co słyszałem, to jest mało reklamacji na Airoha, a przede wszystkim ta reklamacja, która jest, działa fajnie, szybko i sprawnie. Nawet u nas w Polsce, kiedy te kaski tak naprawdę muszą trafić z powrotem do Włoch i później wrócić do nas. Na koniec, miejsce, które wybraliśmy, jest totalnie przypadkowe, ale okazało się, że z nim również jest bardzo ważna historia. Ja myślę, że to jest taki pokój do jedzenia, taki social room, ponieważ tu jakieś mikrofalówki mamy, jakaś lodówka, coś do jedzenia, szafy na przykład, ale możecie zobaczyć, że na tych szafach są postery. Mamy na przykład Andrea Dovizioso, Vinales, Barbera. To są zawodnicy, których na pewno każdy z Was zna, którzy również jeździli w kaskach Airoh. To miejsce przede wszystkim wyjątkowe jest dlatego, że jest na hali produkcyjnej i kiedy właściciel marki, czyli Antonio, myśli nad jakimś nowym kaskiem, to tutaj, przy tym okrągłym stole spotyka się z inżynierami, z projektantami i tak naprawdę móżdży na żywo, jaki kask wymyślić, co zrobić nowego albo co poprawić. Stół, który jest za mną, w tej chwili mogę Wam pokazać, to jest stół, przy którym właśnie Antonio osobiście dłubie przy tych kaskach. Nawet widzimy w tej chwili bodajże awiatora, który jest tutaj położony. Więc to jest fajne, że on jakby jest blisko tego cały czas, blisko produkcji, projektowania kasków i intensywnie w tym uczestniczy. W życiu całej firmy, w projektowaniu kasku i przede wszystkim w byciu motocyklistą. Mam nadzieję, że ta historia Wam się spodobała, że ten nasz przyjazd tutaj Bardzo Wam się spodobał. Ja lubię filmy, gdzie pokazujemy historię, taką prawdziwą historię z ludźmi, bo to ludzie robią historię, to ludzie tworzą takie produkty. Produkt jest bardzo ważny, ale jeżeli stoją za nimi ludzie, to wtedy jest zupełnie inna historia. Napiszcie w komentarzach, jak Wam podobała się historia z Airohem. Mam nadzieję, że uda nam się zrealizować jeszcze inne filmy w podobnym stylu, bo jest mnóstwo fajnych miejsc, motocyklowych miejsc, które warto jeszcze odwiedzić. Trzymajcie się.
So guys, thank you very much for your time.
Thank you.
Have a safe Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.
Grazie. Grazie. Have fun tomorrow with the bike.
And hopefully see
Thank you.
Yeah, thank you.